dwudziestego szóstego czerwca w stacji miejskiej odbył się wielki finał organizowanego tu programu The Voice Of. Zakwalifikowało się do niego pięciu wokalistów, którzy walczyli o tytuł Głosu Raciborza.
Nie spodziewaliśmy się, że dzisiaj usłyszymy aż takie dobre wykony i aż takie koloryty u tych wszystkich wykonawców, także no coś pięknego. Naprawdę milion emocji, niespodziewanych zupełnie.
Rozpędzeni prosto w stronę słońca, zatraceni w sobie tak bez końca. Zaliczamy dziś te wszystkie stany, bez grawitacji pędząc w nieznane. Mruknij pofruną szyby z okien, rozpalmy znowu tu nasz ogień. Każda chwila jest wiecznością, kiedy miłością podbijamy kosmos.
Tak, proszę Państwa, przede wszystkim dziękuję za wszystkie występy, wszystkim finalistom, uczestnikom. Myślę, że było dobrze. Nie wiem, jak, jak to ocenicie. Dziękuję wszystkim gościom, kibicom, dziękuję jury za celne komentarze, ale nadszedł czas wyborów.
W dniu dzisiejszym będą głosowały wszystkie osoby obecne tutaj w stacji miejskiej na drugiej edycji The Voice of Stacja Miejska. Co to znaczy? To znaczy, że ja, Celinka i Martynka mamy swoją pulę punktów jako jurorki, mamy po sto punktów każda, które będziemy przyznawały, ale Państwo dostaniecie karty do głosowania, finaliści także. Będzie głosowała każda osoba obecna tutaj w stacji miejskiej.
Odmierza czas, nowa płyta, już kolejny przebój nocy wciska się w mózg. Nerwowy rytm, nagle chwytasz i pod skórą jak automat wali ci puls. Popijasz łyk ciepłej coli i z niesmakiem kręcisz głową, że to nie to, a jednak żal wypaść z roli. Właśnie tutaj, właśnie teraz sobie na złość.
Ja starałem się gdzieś tam bardzo krytycznie podejść do, do spraw chociażby emisji głosu, yy, czy, czy interpretacji piosenki. Yy, gdzieś tam mam to, wyszło mi to z, z nauczania, nie? Więc, więc yy, zobaczymy. Oczywiście fajnie, że wszyscy będą mogli wygłosować, nie każdy będzie chyba aż tak konstruktywnie do tego podchodził, ale, ale mam nadzieję, że wygra yy, najlepszy, najlepsza yy, uczestniczka.
Poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Mamy bardzo zdolnych Raciborzan i jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem.
Za serce, co przez płotki skacze, za tańce do rana, za świat, Z tobą zobaczę, kochaj mnie, kochaj mnie, kochany.
Naprawdę poziom jest wy- wysoki i jestem sama w szoku, że no tak ładnie śpiewają. Jestem pierwszy raz i jestem zachwycona.
Trzecie miejsce z ilością głosów osiemset dziesięć zajęła Beata Suski.
Brawo, brawo, brawo!
Super, gratulujemy.
Cała ta historia to jest jedna wielka, piękna dla mnie przygoda. Kocham, kocham śpiew, uwielbiam wręcz i co często powtarzam, moja dusza śpiewa po polsku. Dzisiejsze ostatnie spotkanie, mam nadzieję, że nie będzie ostatnim, że dało początek czemuś nowemu.
Drugie miejsce z ilością głosów tysiąc tysiąc sto. O! Rafał Jarząbek! Zapraszamy.
To była dla mnie przygoda, dla mnie ze śpiewaniem już jest od trzeciego roku życia, bo zawsze śpiewałem i zawsze gdzieś lubiłem występować. Czułem się tam dobrze. To jest moja ekspresja. Taki jest jakiś taki sposób mojego wyrażania siebie. Każdy ma, myślę, swój i ostatnie dwa miesiące pomogły mi w tym, że mogłem gdzieś to wdrożyć, co zawsze chciałem zrobić. Czyli po prostu śpiewać dla ludzi i tyle.
Pierwsze miejsce i tytuł Głosu Raciborza zajęła, zdobyła Ania Zielonymi! Super. Gratulujemy.
Emocje mega. Ja myślę, że to widać po mnie, bo y, lał się pot, y, łzy, krew na szczęście nie, ale y, ja myślę, że wszyscy daliśmy z siebie wszystko. Mimo tego, że chodzimy tutaj co czwartek na karaoke, naprawdę y, wszyscy finaliści mnie osobiście dzisiaj zachwycili. Było widać, że naprawdę y, przeżywają to, y, co się tutaj dzieje. I y, podoba mi się to, że ta rywalizacja tutaj jest tak zdrowa. Y, nie dochodzi to do mnie wszystko chyba jeszcze tak naprawdę. Ja tutaj pojawiłam się rok temu, zupełnie nie wiadomo skąd. To, że tak dużo osób oddało na mnie głosy, gdzie ja tak naprawdę nie jestem stąd, nie mam tutaj swojej takiej szerokiej ekipy, to też świadczy o tym, że udało mi się tym śpiewem zdobyć serca tych ludzi, trafić do nich. Wybrałam piosenki takie, które czuję, które są bliskie mojemu sercu
I starałam się je po prostu zaśpiewać najprawdziwiej, jak potrafię. I dla mnie to jest ogromna satysfakcja właśnie ten tytuł, że ludzie, którzy nawet mnie nie znają, po prostu kupili to, co ja im po prostu za, zaśpiewałam tutaj.
Myślę, że wygrana osoba wie, jak powinna go wykorzystać i myślę, że go wykorzysta, bo wszystkie te e, pięć osób, które tutaj wystąpiło w finale, oni wiedzą, oni wiedzą po co, po co tu są, wiedzą, co robią i na pewno będą wiedzieli, jak wykorzystać e, tą wygraną. Dla mnie osobiście wszyscy są wygrani, <laughs> więc powinni to wykorzystać na tą swoją ukochaną muzykę.
Naprawdę było wyjątkowo, było super zacnie. Pytanie, czy możemy to zrobić jeszcze w przyszłym roku, zobaczymy, ale...
Dziękuję, dziękuję pięknie.
Kochani, proszę wszystkich finalistów do nas. Proszę wszystkich finalistów do nas. Chcielibyśmy wspólne zdjęcie zrobić.